Nazywam się Jarosław Sasiński, jestem duszpasterzem akademickim tutaj w, tu, w tutejszym duszpasterstwie Węzeł.
A ja się nazywam Kaja Kazimierska. Jestem parafianką z wyboru, chodzę tutaj do Świętej Teresy, ale też jestem pracownikiem akademickim i bardzo mnie cieszy, że ksiądz Jarek zaproponował przed wakacjami, abyśmy utworzyli tutaj duszpasterstwo dla pracowników nauki. Dzisiaj rozpoczynamy mszą inaugurującą rok akademicki, a później zabieramy się do pracy, czyli zapraszamy wszystkich chętnych do tego, aby spotykać się w duszpasterstwie dla pracowników nauki przy Duszpasterstwie Akademickim Węzeł.
Specjalnie dla tego duszpasterstwa wstawiliśmy na stronę węzeł kropka p l newsletter, na który można zapisać się wpisując swego maila, po to, żeby później dostawać informacje o naszych spotkaniach, które będą organizowane właśnie w ramach duszpasterstwa wykładowców akademickich.
Wszystkich serdecznie zapraszamy. Zaczynamy od listopada. Możemy zdradzić, że w listopadzie naszym gościem będzie siostra Joanna Nowińska. Proszę, przyjdźcie, odliczmy się, zobaczmy, ilu nas jest i budujmy razem coś dobrego.
Zapraszamy.